Kolejna udana akcja zbiórki krwi przy firmie LERG w Pustkowie Osiedlu. Jak zawsze Klub HDK imienia Księżnej Heleny Jabłonowskiej zaprosił do podzielenia się cząstką siebie. Tym razem oddano ponad 12 litrów tego bezcennego daru.
Myślę, że uda się powtórzyć rekord tamtegoroczny, 164 litry oddanej krwi przez krwiodawców zrzeszonych w naszym klubie. Jest pan Janusz, jest pan Andrzej, który właśnie czeka w kolejce ponad 50 litrów oddanej krwi. Także to cieszy, motywuje i jakby inspiruje do działalności.
Jak zawsze nie zabrakło stałych bywalców, ale też nowicjuszy, którzy po raz pierwszy zdecydowali się oddać krew na szczytny cel.
Myślę, że to jest duży gest użyteczności społecznej, bo każdy z nas nie jest samowystarczalny i my też możemy kiedyś potrzebować pomocy. No a nie da się krwi wyprodukować, więc myślę, że no nie dość, że to jest patriotyczny gest, to też opieki nad innymi. Więc dodatkowo mamy tutaj wynagrodzenie czekoladami, więc można się podzielić z kolegami, z koleżankami w pracy. I myślę, że to jest najbardziej motywuje nas wszystkich.
Oczywiście, że nie ma się czego bać, to jest w ogóle zabieg, można powiedzieć, prawie bezbolesny, lekkie ukucie w rękę i to wszystko. No. Warto, warto, naprawdę warto pomagać i no, dla wszystkich mogę skierować, pomagajmy.
Zaczęło się to w ten sposób, jak żona była w szpitalu, miała cesarki, musiałem krew oddawać, a później to już tak poleciało. No a krew jest potrzebna. To raczej mnie ktoś zachęcił do tego, a później to już tak poszło. Synowie, córka oddawali mi krew.
Była to druga w tym roku akcja poboru krwi zorganizowana przez Klub Honorowych Dawców Krwi PCK imienia Księżnej Heleny Jabłonowskiej przy LERG S.A. w Pustkowie Osiedlu. Do końca 2024 roku pozostały jeszcze 4 akcje: 12 czerwca, 13 sierpnia, 16 października oraz 18 grudnia.